Od lat ubezpieczamy miliony Polaków. Teraz chcemy wejść z wami w nowe tysiąclecie.
Tang jest super!
Zupełnie jak świeża pomarańcza.
O nie. Kochanie, skoczysz do sklepu?
W tym stroju?
Tato, tank nam się skończył.
Tang. Smak świeżych owoców.
Mamo, jesteś wspaniała!
Tang. Smak świeżych owoców.
La, la, lalki z porcelany, la, la, ręcznie malowane.
Najnowsza kolekcja De Agostini. Cudowny świat lalek z porcelany już w kioskach.
Cadbury Eclairs to wyśmienite tofi z nadzieniem czekoladowym Cadbury. Oraz to, co kobiety lubią najbardziej. Brylanty. Kup Cadbury Eclairs i wygraj naszyjnik z brylantem. Niech trwa niekończąca się przyjemność Cadbury Eclairs.
Szybki i niebezpieczny jak kobra. Supergliniarz z jednostki specjalnej na tropie mordercy należącego do groźnej sekty. Ostra walka, w której wszystkie chwyty są dozwolone. Sylvester Stallone i Brigitte Nielsen. Jeśli kino akcji, to tylko w Polsacie. Kobra, dwudziestego siódmego grudnia o dwudziestej.